No cześć, Markowe Klocki z tej strony, a dzisiaj pora na największą recenzję, jaką mieliśmy dotychczas na kanale, zmechanizowaną latarnię z serii Ideas.
Markowe klocki!
Zestaw pochodzi z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ma ponad dwa tysiące klocków i co ważne, on w tym roku jest wycofywany, więc jak go teraz nie kupicie, to potem będzie już tylko droższy. A w tym momencie kosztuje około tysiąc złotych. Raz można trafić promocję, raz nie, różnie bywa. Ja swój kupiłem za niecałego tysiaka na stronie Lego, bo była promocja. No i zbudujemy go, zrecenzujemy, zobaczymy jak wygląda. Zapraszam do recenzji. No to teraz otworzymy sobie to pudełeczko. Łatwo nie będzie, bo jest duże. Miejsca mam tu mało, ale są tylko plomby. Nacinamy. No i patrzymy. No ja to jestem bardzo ciekawy tej soczewki, tego światła, jak to wszystko ma wyglądać. O, na wierzchu jest kartonik z instrukcją. To zaraz go zobaczymy. A może nie instrukcję, zobaczymy, co to jest. Za chwileczkę. No i to, a tu jest instrukcja. O, już taka w tym nowym opakowaniu. Patrzcie, niby stary zestaw, a jest nowa, nowe opakowanie na instrukcję. Widać, że cały czas produkują te zestawy. Cały czas je robią. Mimo że są na wycofaniu. No i co? No i są a, co są? Woreczki. Jest ich dużo. Także będzie dużo składania. Zobaczymy, co skrywa biała koperta. A, podkładka. I to w nietypowym kolorze. Takim oto. No tak, wiadomo, podkładeczka musi być. I co? I instruk-, a, jeszcze mam takie pudełeczka. To na pewno są silniczki i tak, battery box. I być może ta właśnie... A, silniczek tu jest, tak? Silniczek będzie się kręciło światło dookoła. No i instrukcja. Ja chyba wolałem koperty, bo coś można było jeszcze z nimi zrobić, jakoś się zagospodarować. A tutaj proszę, jak pogięte. Naklejka do soczewki, lekko odklejona. Oj, nie fajnie, nie fajnie. Tu jest drugie, naklejeczki są tutaj, już lepiej wyglądają. I dwie instrukcje. Jak Was ciekawią takie rzeczy z instrukcji, tutaj sobie możecie zapauzować, poczytać, co napisali ciekawego autorzy. Jakaś pewnie historia tego pomysłu. To zawsze lubię takie materiały. Przed układaniem sobie coś tam się dowiedzieć ciekawego.
O, nawet fokus łapie dobrze. I proszę bardzo, mamy rozpiskę, z którego woreczka co budujemy. No i zaczynamy. Ale wielki, ładny zestaw. Tutaj jej nie jestem w stanie na jednym kadrze pokazać, więc robimy tak. No zobaczcie, jakie to jest ładne. A zaraz sobie wszystko omówimy dokładnie, kawałek po kawałku. Na początku tradycyjnie minifigurki, tylko dwie. Za tą cenę powinno być więcej w zestawie, no ale co zrobimy? Tu jest taka pani, która płynie łódką. Taką ma, taki ma bluzeczkę z przodu na druk. Z tyłu też jest nadrukowanie coś. Z tyłu buźki też nie ma alternatywnej, tylko jest z przodu. Natomiast nóżki są dwukolorowe. Tak to wygląda. No i gwiazda, pan latarnik z lunetą. Bardzo, bardzo ładna figurka. Zobaczcie na torsik, jaki piękny nadruk z tym zegarkiem. Z tyłu też jest takie nadrukowanie. Piękna czapka, nóżki bez nadruku, no ale figurka super. Jest też łódka z takim kotkiem na pokładzie, z kompasem, wiaderkiem. No nic nadzwyczajnego, ale łódka jest biała, co jest rzadko w Lego spotykane. No a teraz konstrukcja. Zaczniemy od dołu, czyli od skałek. Tutaj najdłużej się to buduje rzeczywiście, bo tam trzeba cały mechanizm, mechanizm schować i tak dalej. No więc tak, fajna kotwica z jakiegoś statku, mewa z takiego materiału bardziej gumowego, ale bardzo ładna. Mostek pod skosem zbudowany, fajną techniką zresztą, bardzo mi się to podobało. No wyjście na górę schodkami. No tu jest taka jama, w niej jest skarb między innymi schowany. Takie oto diamenty. I tu jest, co ważne, też włącznik mechanizmu latarni morskiej, ale o tym później szczegóły zobaczymy. Tu sobie obracamy, wszystko jest, skałki są zrobione, bardzo ładnie ta woda wygląda z tych przeźroczystych klocków. Tutaj znowu mamy schowanego battery boxa za tą skałką, bardzo sprytnie zasłonięty. Można później odkręcić baterię, bez demontażu dać nowe i z powrotem zaczepić. Bardzo sprytnie jest to obmyślane. Idziemy dalej, kręcimy, kręcimy. Tutaj kolejna strona i przechodzimy wyżej.
Tu mamy wejście do latarni. Drzwi się oczywiście otwierają. O, możemy do środka otworzyć. I tu jest takie wejście. Jest piękna lampa. Tutaj mamy nadruk. Bardzo zresztą ładny. Szkoda, że tu jest tak ubogo z przodu. Jakieś roślinki mogli dać jeszcze. Lepiej, lepiej by to wyglądało. Obracamy. Tu jest z boku pociągnięty kabelek do kominka, żeby się podświetlał. Tutaj sobie możemy zajrzeć również na poszczególne piętra latarni. Tylko trzeba to jakoś tutaj sobie chwycić mądrze. O! I tu mamy siekierę schowaną i wejście na górę. Jedno pięterko i następny cyk. Kolejna drabinka. Kolejne wyjście wyżej. Bardzo ładne są te okienka. Fajnie się buduje. Tutaj mamy trochę roślinności, trochę skałek. Tutaj z boku domek i znowu przód. Zajrzyjmy do środka. Dach tu jest zdejmowany i mamy tak, taki zegar. Tutaj mapa, kałamarz, kubeczek, kominek, który się świeci, jak się włączy mechanizm, jakaś butelka, tutaj rybka, kaganek tutaj ze światełkiem, łóżko, obraz, który jest naklejką swoją drogą. Są chyba cztery naklejki albo trzy w całym zestawie. No i przejście dalej do samej latarni na górę. No a teraz sobie pójdziemy na górę. Idziemy. Następne pięterko. Cyk. Tutaj sobie otwieramy. Tutaj jest obrazek. Naklejka również. Schody do góry. Zamykamy. Idziemy znowu wyżej. Kolejne pięterko. Cyk. Jakieś tutaj narzędzie. I kolejne schodki. Tam jest też kabelek schowany cały czas. I góra absolutnie fantastyczna. Bardzo fajne techniki budowania. W środku jest schowana soczewka, która nam daje ładne światło. Tak to wygląda dookoła. O. Tutaj mamy również takie wejście, aby coś naprawić, zobaczyć. Tutaj można oczywiście minifigurkę postawić. Będzie sobie patrzyła z góry. I jeszcze wyżej mamy antenkę.
A teraz najfajniejsze. Sami zobaczcie, jak działa latarnia. Cały mechanizm kręci lampką, która jest tam soczewka zamontowana i latarnia cały czas działa jak prawdziwa. Dodatkowo na dole świeci się w tym budyneczku kominek. Jest wrażenie, że jest cały czas zapalony. Mechanizm działa świetnie. Bardzo ciekawie się go montuje. Tam jest chyba kilka specjalnie zrobionych elementów pod to. Także wszystko jest dopracowane, przygotowane i wygląda nieziemsko. Podsumowując, zestaw jest bardzo duży. Bardzo miło spędziłem czas na jego budowie. To było super. Bardzo ładny budyneczek. No i mechanizm, serce tego zestawu. Działa świetnie. Jest dopracowany, przemyślany. Z minusów. Głośno pracuje silniczek, który kręci latarnią, przynajmniej moim zdaniem. Brak tu jest wykończenia w tej części budynku, znaczy terenu właściwie przed budynkiem. I tylko dwie minifigurki. No i wysoka cena, rzeczywiście. Ale mimo wszystko dam ocenę wysoką, jasnozielony kolorek, gdyż zestaw jest naprawdę, naprawdę dobry. Więc jak się wahacie, czego kupić, no to warto, ale róbcie to już teraz. Bo tak jak mówię, za rok o tej porze już będzie być może parę stówek droższy i tylko na rynku wtórnym albo u inwestorów, którzy kupili wcześniej właśnie do dalszej odsprzedaży. Na razie to tyle. Dawajcie lajki, subskrypcje i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!